To czwartek, dwudziesty siódmy dzień października. Joanna Kryńska. Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam do godziny dziesiątej. U nas najważniejsze informacje, przegląd prasy, dużo o pogodzie i wiele ciekawych historii, które opowiadać będziemy. Na początek wyróżnienie, takie oto wyróżnienie. Ewelina Negovetti, laureatką L G B T plus Diamond Awards, aktywistka na rzecz dzieci transpłciowych, otrzymała wyróżnienie w kategorii ambasador osób L G B T plus. Nominowany w tej kategorii był również nasz redakcyjny kolega Piotr Jacoń. Zobaczmy, kto wręczał nagrodę. Tą więzią z dzieckiem, która jest taka ważna. Piękne słowa padły. Ja stałam się ambasadorką takich dzieci w momencie, gdy moje dziecko dokonało coming outu. To jedna z ambasadorek nagrodzona, jak Państwo słyszeli, matka, która kieruje się miłością do swojego dziecka. Do tej sprawy będziemy wracać, a teraz jeszcze łazik marsjański, który świętuje, łaz-, łazik marsjański Kalman, który świętuje swoje piąte urodziny i z tej okazji w krakowskim klubie Studio odbyła się jego prezentacja i spotkanie z tymi, którzy go stworzyli. Tworzą taką atmosferę, bo mają marzenia, są zdolni i sięgają po to, co osiągnąć chcą. Brawo, oby to udawało się tym młodym ludziom nadal. Ale tymczasem piąte urodziny wszystkiego najlepszego to łazik, który oni stworzyli i którym nadal się chwalą. To teraz pogoda, proszę Państwa. Pierwsza rzecz, na którą... Na... Czy my się umawiałyśmy na ten kolor? Nie, tak wyszło.
Tak się spotkałyśmy rano.
Tak się, tak się dobrze zgrałyśmy. Dzień dobry, witam serdecznie. Justyna Sieklucka o poranku i najnowsze informacje na godzinę szóstą.
Dzień dobry. I zapraszam na nie.
I tak bywa.
Tak bywa w sporcie.
I mistrzowie doskonale sobie radzą z takimi sytuacjami. Jesteśmy o tym przekonane. Justyna Sieklucka, bardzo dziękuję za te informacje.
Dziękuję.
Kolejne o godzinie szóstej trzydzieści, czyli za dwadzieścia minut. A teraz o pogodzie. Przypominamy o mgłach, które nad ranem są i które utrudniają. To teraz zapowiedź tego, co w magazynie Czarno na Białym o godzinie dwudziestej trzydzieści. To reportaż Artura Warcholińskiego dotyczący kontrowersyjnej postaci, może tak nazwijmy tego człowieka, Roberta Bąkiewicza. Cały reportaż nazywa się Robert Bąkiewicz upadły. To człowiek, który sześć lat temu przed sądem sam zresztą tak się prezentował, tak o sobie mówił. Co o nim wiemy? O jego fundacji, o jego instytucji, która dostaje ogromne rządowe pieniądze, jak sobie radzi na tym polu i jak wygląda jego sytuacja życiowa, bo odcina się na przykład i jest człowiekiem, który krytykuje rozwody, a sam na przykład po rozwodzie jest. Odpowiedź właśnie. Tyle w prasie na pierwszych stronach, a u nas już za chwilę o ważnym programie dotyczącym in vitro i o miastach, bo takie są, które szukają pieniędzy w budżecie, by pomóc potrzebującym rodzinom.
Coraz więcej samorządów chce refundować program in vitro. Tak jest na przykład na Podlasiu w Białymstoku, gdzie program in vitro został zgłoszony do budżetu obywatelskiego. Dla wielu rodzin to jedyna szansa na potomstwo. Maria Mikołajewska. Omena wróci, wróci. Będzie tutaj takie dzielenie nas y, ciemnym, pięknym kolorem jej ubrania. Y, a teraz najnowsze informacje. szósta trzydzieści, ba, nawet szósta trzydzieści jeden już teraz. Justyna Sieklucka, polecam, zapraszam.
Tak jest. To czas na serwis. Zapraszam.
Justyna Sieklucka, bardzo dziękuję za te informacje. Kolejne o godzinie siódmej od Justyny. My za chwilę wrócimy do tematu, o którym ty mówiłaś, tematu wojny, tego co dzieje się w Ukrainie. O tym również chwilę w prasie, ale wcześniej pogoda dla tych, którzy dopiero... Ukraina, wojna, szykowanie się na zimę i na dalszą walkę i taki apel. Wicepremier Ukrainy mówi do uchodźców w miarę możliwości nie wracać ze względu na co? Na to, gdzie skierowane są ataki rosyjskie. Sieci energetyczne nie wytrzymują. Od początku października Rosjanie ostrzeliwują elektrownie i sieci energetyczne. Gdyby teraz większość osób chciała wrócić, to te sieci po prostu tego nie utrzymają. O szczegółach Justyna Kazimierczak. Taki test na poligonie właśnie u nas. Za chwilę kolejne informacje, między innymi dotyczące kierowców zatrzymanych. To efekt pracy policjantów w Warszawie po sprawdzeniu kierowców, którzy przez znane aplikacje świadczyli usługi przejazdu. Bardzo problematyczne usługi. O tym lada moment. Kierowcy, którzy przewozili pasażerów poprzez znaną aplikację, różne aplikacje. Kierowcy, którzy albo nie mieli prawa jazdy, albo byli pod wpływem alkoholu, albo narkotyków. Sprawdzili to dokładnie policjanci. I o tym Łukasz Wieczorek. Ciepło, ciepło jest, tak, tak mówimy. Omena Mensah, dzień dobry, witam ponownie. Mgły, ale w Poznaniu ich nie ma, tak? I jeszcze
Ogólnie bardziej te mgły teraz.
o tym, że nie będzie betonowania posad w spółkach Skarbu Państwa. Na początek w serwisie od Justyny Siekluckiej.
Tak jest. Zapraszam.
Justyna Sieklucka z tymi informacjami, bardzo za nie dziękuję. Tak, zaczyna się od tego języka nienawiści, oby się nie kończyło gorzej. Dobrze, że ktoś to stopuje, że głośno się o tym mówi.
Nie ma na to zgody, tak jest.
Nie ma kompletnie zgody na to.
Współcześnie.
Do zobaczenia. Kolejne informacje u nas już niedługo.
Dziękuję.
Teraz kilka chwil o pogodzie, bo o pogodzie było o wysokim ciśnieniu. Pytanie, jakie ciśnienie będzie dziś politycznie. Konrad Piasecki. Dzień dobry, Konradzie.
Dzień dobry, witam. Ale wiesz, o tej pogodzie chciałem powiedzieć.
W pogodzie było o wysokim ciśnieniu. Pytanie, jakie ciśnienie będzie dziś politycznie. Konrad Piasecki. Dzień dobry, Konradzie.
Dzień dobry, witam. Ale wiesz, o tej pogodzie chciałem powiedzieć, przeczytałem wczoraj, że ta pogoda implikuje świetne rezultaty z punktu widzenia polityki gazowej, bo tyle topi się, topi się w gazie, co jest oczywiście z punktu widzenia polityki europejskiej wobec Władimira Putina doskonałą wiadomością.
To łatwo wskazać również tych, którzy w Polsce by się z tego powodu cieszyli, którzy kłopot z dostarczeniem tego surowca i w ogóle z odpowiedzialnością za ten surowiec mają. A u ciebie dziś gość, który Był kiedyś bardzo, bardzo blisko prezesa.
O, cały czas jest, mówi Donaldem Trumpem, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Tak, on wciąż, on wciąż przy Jarosławie Kaczyńskim blisko, przy Mateuszu Morawieckim blisko, zawsze wie.
I on coś, coś więcej wie o pieniądzach z K P O może?
No, a, a że europoseł to i powinien wiedzieć coś o pieniądzach z K P O, których nie ma i zerwą. Joanna Tyrowicz wczoraj świetnie mówiła, mój gość, członkini Rady Polityki Pieniężnej, ale też ekonomistka, mówi, jak świat patrzy na Polskę, to myśli sobie, rany boskie, wariaci. No, tu mają kupy pieniędzy, które można brać z Brukseli i z Unii Europejskiej. Tu mają problemy finansowe i ko- konieczność pożyczania gigantycznych sum na rynku za duże pieniądze. I zamiast sięgnąć po tę kupkę pieniędzy, po tę kupę unijną, to oni gdzieś tam szukają na, na rynkach. No wariactwo, czyste wariactwo, którego nie da się racjonalnie wytłumaczyć, a przynajmniej nikt tego nie próbuje robić, co sprawia, że Polska ma pogarszającą się opinię na świecie.
Nastroje w polityce zawsze wpływają na jakiś plan działania. To plan działania kampanijny zawsze miał Adam Bielan i to tak od do wymyślony. Czy teraz, słuchając tych komentarzy, jak ty sądzisz, dotyczących tego, że no, PiSowi nie idzie, co widać w sondażach i że wielu polityków tej partii już myśli o tym, że, że nie uda się im wygrać tych wyborów. Czy to może wpłynąć na jakiś polityczny, yy, przedwyborczy plan Adama Bielana, który, który zwykle rozkładał to na czynniki pierwsze?
Na pewno wpływa to na pomysły legislacyjne, które lęgną się. Wycofanie jej świadczy o tym, że resztki rozsądku tam są, ale też świadczy o tym, że nastrój jest raczej taki, że chrońmy, chrońmy co możemy uchronić, bo, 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 bo idą wybory się z sondażami i to, że na podstawie sondaży kształtują politykę, no to jest taki truizm, że nawet um, waham się, czy takie rzeczy publicznie mówić.
Konrad Piasecki. Wielkie dzięki. Konrad Piasecki, jego gość już dosłownie za kilkanaście minut tu, za szybą po drugiej stronie, ale to, że za szybą, nie oznacza, że tego nie usłyszymy i nie zobaczymy.
Dziękuję.
U nas za chwilę kolejne informacje, między innymi relacja naszego reportera z Kijowa. Czas na relację Artura Molendy, który jest w Kijowie. Dzień dobry. Omena Mensah z nami. Dzień dobry, Omeno. To już, już chyba po tych mgłach, tak?
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy jeszcze gdzieś czas na rozmowę Piaseckiego?
Nie, nie, no jeszcze.
To już teraz. I to australijscy zawodnicy, którzy mówią o tym wprost, ale takich ludzi, którzy mówią o poszanowaniu praw człowieka, jeżeli chodzi o to miejsce, jeżeli chodzi o ten mundial, jest zdecydowanie więcej. U nas za chwilę kolejne informacje. Pojawienie się na sorze powinno być po jakimś nagłym, niebezpiecznym, po jakiejś nagłej, niebezpiecznej sytuacji. A okazuje się, że nawet osiemdziesiąt procent pacjentów, którzy pojawiają się w tym miejscu na sorze, to ludzie, którzy nie kwalifikują się do takiej szybkiej pomocy, do takiego przyjęcia. Politycznie zwrócił na to uwagę również ostatnio Jarosław Kaczyński, a ci, którzy zajmują się zdrowiem szeroko widzianym, mówią o tym, że zintegrowane oddziały, zintegrowana praca z oddziałami ratunkowymi Powinna wyglądać całkiem inaczej. O szczegółach Marek Nowicki, Fakty T V N. Moje piękne wejście Justyny Siekluckiej, która już teraz dla Państwa z tymi informacjami. Na początek o czymś, o projekcie, z którego Prawo i Sprawiedliwość szybko się wycofało, chyba wiedząc, co pomyśli, co pomyślą o tym również ich wyborcy. To na początek serwisu Justyna Sieklucka, bardzo dziękuję. Już za chwilę w tym miejscu Rafał Wojda. Dobrego dnia.
Dobrego dnia, do zobaczenia, a ja zapraszam na serwis.